Hello traderzy, witam Was na kolejnym podsumowaniu, tym razem czwartek dwunastego lutego. No i cóż, jesteśmy już po sesjach. Sesje dzisiaj, jakby to powiedzieć, nie chcę tego mm, podsumować w dosadny sposób, ale sesje jak sesje, natomiast rynek dzisiaj, cholernie mówiąc wprost, niewdzięczny. Dlaczego niewdzięczny? Pokażę Wam na razie na przykładzie U S D Japy. U S D Japy od początku dnia w zasadzie nie może się zdecydować, w którym kierunku ma podążać. Co za tym idzie, no jeżeli chcesz coś sobie zaplanować, w jakiś sposób pokierować się swoim tradingiem, no to niestety nie jest to łatwym dzisiaj przedsięwzięciem ze względu na to, że rynek lata z góry na dół, mówiąc kolokwialnie. Zobaczmy również na euro U S D. Euro U S D podobnie, podobnie, a więc z czego to wynika? Ja tylko o, chcę Wam też pokazać wykres D X Y, czyli indeksu dolara. Indeks dolara, moi drodzy, lata z góry albo z dołu na górę, z góry na dół, z dołu do góry i teraz z powrot-, z powrotem. Słuchajcie, mamy już tak, sesję azjatycką za nami, sesja europejska praktycznie się kończy, sesja amerykańska jest w pełni. Natomiast zmienność na euro U S D jest na poziomie trzydziestu pięciu pipsów. Na złocie zmienność na poziomie czterystu czterdziestu pipsów. Wydaje się, że być dużo. Wydaje się, że być naprawdę zachęcająco. Natomiast zobaczcie strukturę rynkową. Struktura rynkowa jest fatalna, bo nie daje nam możliwości do tego, żebyśmy ustawili się i podążali za jakimś trendem. Mówiąc wprost, mamy ruch boczny, a więc rynek jest w wyczekiwaniu na to, co się wydarzy w niedalekiej przyszłości. Być może piątek przyniesie więcej. Mieliśmy wczoraj N F P. No właśnie, wczorajsze N F P wydawało się, że też trochę ruszy tym rynkiem. Niestety, no zobaczcie, co się dzieje. Mieliśmy mocniejszą zmienność, wyższą zmienność właśnie na N F P, natomiast rynek wrócił ewidentnie do ruchu bocznego i tenże ruch boczny potrafi zmęczyć. Jak mieliśmy dużą zmienność, no to złapanie ruchu na złocie wiązało się z tym, że można było złapać naprawdę pokaźny ruch. Natomiast w tej chwili z punktu widzenia chociażby cyklu rotacyjnego ceny ciężko jest złapać ruch trendowy i ciężko się zabrać z ceną. Oczywiście wiemy z cyklu rotacyjnego ceny, że jest coś takiego jak setupy w dniu range'owym. Jak najbardziej. Natomiast spójrz na wykres. Ja chcę Ci pokazać, w jaki sposób to wygląda ruch boczny. Ruch boczny na złocie. No i czy mamy jakikolwiek setup, nawet jeżeli zawęzimy strefę, czy mamy jakikolwiek setup do tego, żeby móc pójść z ceną, e, zabrać się z ceną na jakimś dołku, tudzież na jakimś szczycie. No niestety jest to bardzo, bardzo trudne. Trzeba znać doskonale dany instrument, żeby być przekonany o tym, że chociażby w tym miejscu cena, cena będzie wracać do, e, do range'u.
Jeżeli masz przygotowane setupy, masz gotowe setupy, a takie setupy mamy przecież w cyklu rotacyjnym ceny, no to trudno oczekiwać realizacji tych setupów nawet w ruchu range'owym, no bo wiemy, na czym one polegają. No i tak też było w dniu dzisiejszym. Dzisiejsze sesje od poranka już nie były zbyt takie obiecujące, no i finalnie zakończyły się jak zakończyły się. Za chwilę Wam powiem, w jaki sposób, ale chcę przejść do tych setupów, na których e, mowa, bo jednak jakieś scenariusze były rozrysowywane. Próbowaliśmy, Bartek dzisiaj próbował powalczyć trochę z rynkiem, natomiast no, ta walka na niewiele się zdała i teraz mniej więcej już wiecie dlaczego, natomiast pokazuję Wam w tej chwili, w jaki sposób to się, w jaki sposób się wizualizowały te scenariusze i w jaki sposób to wszystko wyglądało. Może tak, zaczniemy od sytuacji, w której, o, cóż my tu mamy za instrument? Mamy tu instrument w postaci G B P U S D. No i wyglądał scenariusz całkiem spoko, natomiast finalnie co się wydarzyło? No nie jesteś cały czas przy wykresie, finalnie realizacja nastąpiła, ale bez trade'ów. Wejdźmy na G B P U S D. Spoko, zobaczcie, tu była ta sytuacja. Można było wejść w pozycję, natomiast to trzeba było być precyzyjnym. Musisz w takiej sytuacji po pierwsze mieć dozę szczęścia lub z drugiej strony musisz być przy wykresie i non-stop praktycznie być uważnym. Czy to jest możliwe, czy to jest sensowne w tradingu? No oczywiście, że nie, dlatego tradingowo mm, robimy sobie te sesje, ale później gdzieś tam robimy przerwy, no bo nie jesteśmy w stanie non-stop być sfokusowani na rynku. To nie jest, to nie jest ten typ, który my preferujemy. Ja na przykład takiego nie preferuję. Ja zawsze siadam do sesji, czy to o poranku, czy to popołudniami. Ostatnio popołudniowo-wieczorne sesje zdecydowanie mi bardziej służą. Dlatego, natomiast my, my tutaj z naszej społeczności oczywiście mamy te poranne sesje plus poranki z All-in, na których również robimy jakiś forecast na market, czyli sprawdzamy, czy są jakieś możliwości do rozgrywania. No i dzisiaj dzień był, mówiąc wprost, słaby. Ale wróćmy do scenariuszy. Scenariusz na funcie, widzicie, że się zrealizował. Zrealizował, natomiast no, nie byliśmy przy wykresie i nie dało rady go zrealizować na kontach. Euro U S D, tu z kolei mamy euro U S D, no i plan trochę podobny, podobny zmierzający do tego, żeby zebrać płynność z góry sesji europejskiej. Czy się zrealizował? Już widzieliście na wykresie, że nie, może nie było takiej możliwości. Po prostu rynek jest wybitnie ruchu bocznym. Nie jesteś w stanie wykorzystać tej sytuacji, przynajmniej z tego scenariusza, którą Bartek pokazywał.
Ok, to mamy tutaj. No to była, zobaczcie, godzina siódma trzydzieści pięć, szósta, piąta. No w takiej sytuacji w większości my jednak śpimy i nie jesteśmy w stanie być przy wykresie o tej porze. A co za tym idzie, no nie jesteś, nie masz możliwości wykorzystania takich godzin do trade'u. No tu można było coś sobie wykminić, że tak powiem. Zobaczcie, no bo jeżeli by ustawić się w ten sposób, była szansa, była pierwsza próba, była pierwsza próba kupujących, tu była druga próba kupujących. Ta druga próba kupujących naprawdę fajnie się rozegrała, no ale to była godzina, która? Siódma, o siódmej sesji. Nie mamy zatem, no niestety nie było jak. Ok, tyle tytułem euro. Ropa. Moi drodzy, ropa, ropa na sesji porannej. Na sesji porannej próba z tą ropą. Bartek preferuje ropę i to zarówno na sesji porannej, jak i na popołudniowej. Na sesji porannej wszedł w ropę, wszedł w ropę, wszedł w ten setup, który tutaj widzicie. I teraz przejdźmy sobie do wykresu. Cóż się wydarzyło? No, wydarzyła się sytuacja, której zaliczyliśmy jako team stop lossa, no bo tak to też myślę, że możemy brać pod uwagę, że teamowo mieliśmy stop lossa. Tutaj kolejna próba, em, zarówno z pierwszym, jak i z drugim scenariuszem nie przyniosła skutku. W trzeci scenariusz nie dało rady wejść, bo znowu nie dało rady być przy wykresie. Scena uciekła i niestety nie było okazji do wejścia. Cóż powiedzieć, stop loss e, zaliczony na poziomie dwóch i pół tysiąca dolarów, odhaczony. Ten miesiąc nie jest łatwy zarówno dla Bartka, jak i dla mnie. Ja całe szczęście odrobiłem straty. Bartek jest na niewielkim plusie i jesteśmy generalnie w pozycji całkiem spoko, ale nie jest to już tak fajnie, jak było w styczniu, kiedy naprawdę te zyski były pokaźne, fajnie wszystko szło, no luty się nam zepsuł, ale no słuchajcie, w tradingu się nie poddajemy, w tradingu jesteśmy konsekwentni i w tradingu chcemy sukcesywnie piąć się w górę i tego wszystkim Wam również życzę i mam nadzieję, że również Wy pomimo burz, pomimo tych momentów kryzysowych będziecie również z nami podążać. Oczywiście jutrzejszy dzień to kolejne sesje. Jutrzejszy dzień, piątek, trzynastego. Dzisiaj być może, słuchajcie, tak się trochę śmiałem w głębi duszy, w głębi ducha, że mamy dzisiaj tłusty czwartek, w związku z tym i rynek dzisiaj też jest bardzo leniwy, bo korzysta z tego tłustego czwartku. Oczywiście trochę żartobliwy, bo wiemy, że tłusty czwartek jest przede wszystkim w Polsce i tak go obchodzimy. Natomiast no, Europa się, Europa i świat się trochę dostosował do tego tłustego czwartku. No i stoi w kolejkach po pączki, po donaty, zamiast, zamiast tradować, zamiast pchać ten rynek w odpowiednie kierunki. Być może jeszcze wieczorem coś się wydarzy, ale na tym etapie kończymy podsumowanie. dwa i pół tysiąca dolarów na minusie.
E, w dniu jutrzejszym, jak powiedziałem, trzynastego luty, piątek trzynastego, ale my wierzymy w szczęście piątek trzynastego i mam nadzieję, że ten piątek trzynastego przyniesie nam już zacne zyski i fajnie zakończymy ten tydzień. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam Was od jutra od godziny siódmej trzydzieści. Dzisiaj jeszcze Basic o godzinie dwudziestej, na który również Was gorąco zachęcam. Zapraszam, e, i tam będziecie mogli poznać podstawy, które będzie przedstawiał Wam Tomek. Jutro siódma trzydzieści poranek z All In, dziewiąta sesja, dziesiąta sesja, czternasta, być może czternasta, em, z hakiem sesję również na nie zapraszam. E, widzimy się oczywiście i słyszymy na kolejnych naszych spotkaniach i podsumowaniach. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.